Hejka wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale, ja jestem Masza, e, a dzisiaj do Was przychodzę z mukbangiem, e, wreszcie bez żadnych smentów i lamentów obrzydliwych, e, tylko wreszcie będzie positive vibes i mam nadzieję, że nie pójdę za niego do pierdla, bo tutaj będzie po prostu confession my sins. Także ja zapraszam Was e, do oglądania i zapraszam Was również na moje social media, czyli na Instagrama, TikToka oraz Twittera, chociaż tam się rzadko udzielam na Twitterze. Ale ja zapraszam Was na y, Instagrama, bo tam zaczęłam się znowu udzielać wreszcie. A jak przestałam mówić, że wracam, to rzeczywiście wróciłam. Nie wiem, bo jakieś chyba na siebie presji nie nakładałam, ale no never mind. Dzisiaj jedzenie jest z Pizza Boy, słuchajcie. E, to jest taka restauracja, knajpa w Warszawie chyba i nie tylko, gdzie jest takie food pornowe jedzenie. I mam tutaj dużo rzeczy, a mianowicie tak, zacznę od przedstawienia. Tutaj jest pizza mac and cheese, tutaj jest pizza kimchi, rozumiecie to? Kimchi, czyli jak ktoś nie wie, to jest taka azjatycka kiszona kapusta, koreańska podaje się. Jest tutaj pizza z Cheetosów, czyli tutaj to jest wszystko pół z Cheetosów, mm, mozzarella sticks. Tutaj jest pizza z kurczakiem, który jest obtoczony w hot flame Cheetos i ser i tak dalej. A tutaj są pancake'i, tutaj są pancake'i z nutellą i tutaj było jeszcze też jajko z niespodzianką, ale się tak po prostu rozbiło w duże. E, musiałam je zjeść po prostu. <laughs> Musiałam. E, a tutaj są pancake'i. I jeszcze jest burger, którego wam nie pokażę, bo dałam go Karolowi, bo jest super operatorem. O Boże, jakie dobre. To są pancake'i z precelami i karmelem w ogóle. I orzechami. Mm. Mm, mm. I jeszcze lemoniada. Lemoniada zwykła i lemoniada pink. Tylko ta pink, dosłownie tak się nazywa, nie to, że ja sobie wymyśliłam. Nie wiem powiedzieć, z czym jest, a pewnie jakąś truskawką. Zaraz spróbuję. Tak, z truskawką, bo... Kurwa mać, no. Od kiedy, przepraszam bardzo, ten, lemoniada się... Dobra, w sumie jeszcze nie spróbowałam, bo... Dobra. Ale nie jakoś bardzo dobra. Jest spoko. Myślałam, że będzie trochę inaczej smakować. Wydaje mi się, że przez to, że mam takie wielkie usta, yy, nie mogę już nawet pić normalnie. Dobra, teraz spróbujemy tej zwykłej. O, a ta zwykła nie jest ten. Nie wybucha. O, ta zwykła jest o wiele lepsza. Jest zajebista. Tematem dzisiejszego mukbangu e, będzie to, jak byłam złodziejaszkiem i miałam e, lepkie ręce w wieku piętnastu lat. Wydaje mi się, że chyba nie mogłam mnie zostać do, do więzienia, skoro to robiłam, jak byłam niepełnoletnia. I teraz po prostu I'm angel. piętnaście szesnaście. Jak się zaczęła moja historia z po prostu już naprawdę rabowaniem sklepów, naprawdę już było rabowaniem. E, od razu mówię, że nigdy nie okradam.
Nigdy nie okradłam żadnego człowieka, ani mm, żadnego sklepu osiedlowego, tylko takie, wiecie, wielkie mm, sieciówki, korporacje i tak dalej, i tak dalej. Po prostu byłam małą anarchistką. Spróbuję pizzy tej mac and cheese, bo najbardziej mi się ona podoba. Najbardziej na nią czekałam, czekałam. I zaczynamy opowieść. No, jest zajebista. Jest naprawdę zajebista. To smakuje tak samo właśnie jak wyobrażacie sobie pizzę z takim dobrym mac and cheese, to to jest właśnie to. Jest mega dobra, ale tłusta. Kurwa, co ci jest? Bo tam umiera sta- Karol z tyłu.
Ten... Ten burger jest tak kurwa ostry.
Serio? Mm.
W sensie, no ja nie przepadam.
Mm. On umiera z tyłu.
Ale jak masz jakąś wodę.
Pizzę oceniam na <clears throat> no, osiem na dziesięć. Albo nawet dziewięć na dziesięć, jest serio spoko. Ale jest opór, opór tłusta. Cut the bullshit. Próbuję się skupić, bo Karol z tyłu umiera i to jest po prostu bardzo śmieszne. Dobra, słuchajcie. A więc, pamiętacie, jak kiedyś opowiadałam o, o tym, jak w wieku właśnie szesnastu lat zaczęłam, czy tam piętnastu, zaczęłam jeździć do Warszawy na melanże i ćpałam, i robiłam złe rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Właśnie na jednym z takich melanżów moi koledzy z imprezki skończył im się po prostu em, hajs na używki, alkohol, papieroski i tak dalej. I stwierdzili, no trzeba coś z tym faktem zrobić. I słuchajcie, ja wtedy odkryłam nowy świat, po prostu nowy świat. Ja byłam tak podekscytowana. Poszliśmy do e, Złotych Tarasów i słuchajcie, zostałam z jednym i dwoje poszli stealing po prostu. Poszli do Landgrafa i zaczęli kraść ubrania. Wynieśli bardzo dużo ubrań z Nike'a, bardzo dużo ubrań właśnie z Van Graafa, jakiegoś Adidasa i tak dalej, i tak dalej. I ja byłam po prostu zafascynowana i pytałam się jak, jak. Oni chcieli mi na początku powiedzieć, ale później mi powiedzieli jak i zaraz wam powiem, później wam powiem jak. Wynosić te rzeczy, żeby nie pikały bramki, prawda? Plus jeszcze ochroniarze i tak dalej. No to jest ogólnie straszna misja, może się wydawać, że to jest naprawdę mission impossible. A oni jednak to zrobili. I słuchajcie, ja się pytałam, gdzie idziemy teraz? A oni, no, że spieniężyć i będą sprzedać jakimś tam karkom, co nie? I idziemy, idziemy i nagle podchodzimy pod klub Go-Go w Warszawie. Oni tam chodzą, ja nie wiem, co się dzieje. Jak się okazało później, byli sprzedać te, te rzeczy ochroniarzom, którzy stoją na bramkach właśnie w klubach Go-Go i sprzedają, sprzedawali je tak, za taką cenę, że po prostu ci ochroniarze, co im tam się podobało, albo już wcześniej jakby robili u nich zamówienia, co ukraść, dawali im pięćdziesiąt procent ceny to, czego oni ukradli, a pięćdziesiąt procent pozostałe dawali w koksie. Także ja. Wszyscy byli zadowoleni z tego dealu.
Bo mój koledzy nie musieli dodatkowo jechać kupować narkotyki, e, mieli jeszcze hajs, e, ochroniarze mieli za pół darmo, bo cały czas chyba mieli ten koks w takim razie, e, mieli za pół darmo ciuchy. E, także yeah, everyone will, e, was happy. No i słuchajcie, ja byłam wtedy po prostu, ja byłam in shock i mi się to tak spodobało. Ja stwierdziłam, Boże święty, to odkrywa wszystko, morze, morze nowych możliwości to odkry-, nam ten otwiera. I ich piłowałam i męczyłam im dupę, jak oni to robią. Wreszcie jeden mi pokazał i powiedział. I teraz wam powiem. Spróbujmy tej pizzy, która jest z kimchi, to może być, to jest mega dziwne połączenie. Yy, aż trochę, nie wiem, jestem like, właśnie wzięłam tylko po to, żeby spróbować, bo jestem like, Tadziu! Naprawdę. To jest kimchi i ananas. Mm! Jest mega dziwna. Jest mega dziwna, ale nie mogę się jakby dobrać do tego. I tutaj są jeszcze bataty do tego. Kimchi, bataty na pizzę. Nie mogę zrozumieć, czy mi się podoba, czy nie. W sensie jest taka... Jeszcze jakiś sos. I don't get it. Daję tej pizzy jakieś takie... Nie wiem, jeszcze raz spróbuję. Dobra, więc yy, nie umiem zdecydować się, daję tej pizzy od... Od czterech do siedmiu na dziesięć i jest taka... Momentami jest bardzo dobra, momentami jest mega niedobra. Nie umiem się zdecydować naprawdę. Ale ten ananas jest akurat zajebisty. Bo ja lubię ananas na pizzy. Ten, kto nie lubi, to... Kiedy ja się dowiedziałam, jak to robić, to ja przyjechałam do Bydgoszczy i wpadłam w szał. Bo wtedy jeszcze w Bydgoszczy, mam wrażenie, tam aż tak ludzie nie kradli. Jakby nie wiedzieli takich trików i tak dalej jak w Warszawie. Było tego o wiele więcej w Warszawie, więc było mi o wiele łatwiej jakby w Bydgoszczy to wprowadzić w życie. Mm. I najlepsze jest, słuchajcie, to, że ja doszłam do tego momentu, że ja nigdy nie potrzebowałam tak naprawdę tych rzeczy, w sensie moi rodzice zawsze mi zapewniali e, wszystko to, czego, czego chciałam nawet. I też no, zawsze mi dawali wszystko i też miałam pieniądze, więc nie musiałam tego tak kraść, znaczy może nie miałam tyle pieniędzy, aż tyle to kradłam, co nie? Ale jakby nie potrze- nie musiałam tego robić, co nie? To nie było tak, że po prostu e, miałam jakąś e, patologię w domu czy coś takiego, tylko nie, po prostu ja to robiłam for fun. Się w pewnym momencie tego uzależniłam i nawet nie brałam sobie tych rzeczy, tylko po prostu je rozdawałam znajomym. Nie sprzedawałam tego ani nic, po prostu je rozdawałam znajomym i się pytałam, kto coś chce, zbierałam normalnie zamówienia, szłam do sklepu i to wynosiłam. Okazało się, że żeby wynieść, um, nie wiem, na przykład bluzkę z Zary, czy skądś, wystarczy <clears throat> wziąć ze sobą e, torbę. Kupić w sklepie torby takie, wiecie, duże, e, plastikowe. Kiedy teraz już w ogóle nie ma, nie da się kupić, tylko z zakupami. Właśnie przez to e, chyba, a, te, a kiedyś się dało jeszcze parę lat temu. E, bierzecie jedną trochę mniejszą torbę plastikową z, jakiego, z jakiegoś sklepu. Trzeba ją owinąć dziesięć razy folią aluminiową. dziesięć razy folią aluminiową. I to dobrze zakleić taśmą, żeby się nigdzie nie ten, nie, nie przepuszczało. E, podkleić, e, jakby wiecie, żeby było od spodu dookoła. I tą torbę aluminiową wkładacie do torby dużej takiej, żeby nie było jej widać. I wchodzicie po prostu do sklepu, tak jakbyście już zrobili zakupy. Wchodzicie do sklepu, idziecie do przymierzalni, yy, nabieracie sobie dużo rzeczy, nie wiem, z dwadzieścia rzeczy czy coś. Yy, fajnie by było, gdyby nie było ekspedientek, nie wiem, że co ja robię. Jak nie ma ekspedientek, to jest dobrze, bo wtedy nie liczą wam, wiecie, ile rzeczy wnosicie. I zabieracie na przykład tylko sześć z tych rzeczy ze sobą i właśnie pakujecie do tej torby, zamykacie ją szczelnie i wychodzicie. Wtedy od takim sposobem nie pikają żadne bramki. Żadne, żadne bramki wtedy nie pikają. A w drogeriach to wam zaraz opowiem, jak to wygląda. Boże, zaraz mnie nie wpuszczą, będą wszystkie moje zdjęcia wisiały w ten, w galeriach. Boże. Słuchajcie, ja byłam wtedy, jak byłam właśnie w wieku nastoletnim, ja nie wiem, co mi było, ale ja byłam nieustraszona. Naprawdę, ja sobie też, najlepsze jest to, że ja sobie zdawałam jakby sprawę z konsekwencji, ale ja to miałam głęboko w piździe. Naprawdę, ja miałam to głęboko gdzieś, mnie nic nie obchodziło. Ja byłam like... Nie mam pojęcia, nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego, nie wiem, tfu, nie wiem dlaczego ja byłam taka odważna, bo w sumie miałam dużo do stracenia, ale się uzależniałam, wydaje mi się, od adrenaliny tego. Mm. Ta pizza z tymi stickami jest już taka mega średnia, bo jest, bo jest ten, e, zimna. Ja możliwe, nie potwierdzam tego, ani nie... Może tak było, może sobie to wymyśliłam, a może nie, ale może wynosiłam po parę tysięcy złotych, na przykład raz ze sklepu. E, umiałam wy- wynieść po parę tysięcy złotych, a na pewno już do jednego pójścia do galerii to może potrafiłam naprawdę wynieść tyle pieniędzy. I tak jak mówię, w Bydgoszczy to było o wiele, wiele, wiele łatwiejsze. Więc zaczęłam łazić sobie albo bardzo wcześnie rano, albo bardzo późno, kiedy wszyscy już byli ci ochroniarze, albo już w ogóle nawet nie było ochroniarzy w sklepach, a ekspedientki były zmęczone i chciały tylko iść do domu. Albo właśnie bardzo rano, kiedy jeszcze rozpakowywali towar i nie mieli jakby, wiecie, czasu na... No wiecie, nie byli rozgrzani przed pracą. Zaczęło się w ogóle od sklepu... Jezu, ja nawet chyba nie chcę mówić od... Chyba nie będę mówić dokładnie jakich sklepu, bo chcę mieć jeszcze do nich wstęp kiedykolwiek w swoim życiu.
Ale zaczęło się od takiej sieciówki, wiecie, takiej bardzo popularnej, taniej, e, wiecie, takiej bardzo affordable dla wszystkich raczej. Okazało się, że tam zaczęłam chodzić jeszcze z moją e, ówczesną wtedy przyjaciółką. My chodziłyśmy razem do szkoły prywatnej i się wtedy zaczęło. Wtedy dopiero już było. Ona miała jakąś wcześniej historię z tym, że coś tam ukradła, jak była naprawdę mała, bo to miała chyba trzynaście lat, jakieś soczewki czy coś takiego i ją od razu złapali. Eee, no także miała, wiecie, przygody z tym, ale mnie na szczęście nigdy. A więc tak, ja e, wchodziłam do, załóżmy, tej sieciówki. Chodziłam, chodziłam. Najgorsze było to, słuchajcie, jak chodził e, za wami po prostu jebany ochroniarz. E, I jak on łaził za nami, to wtedy my robiłyśmy coś takiego, takie scenki, że jak byliśmy w przy-, w przebieralni, on właził do przebieralni i tak dalej, posłuchiwał, co my tam robimy, to my byłyśmy takie... Oczywiście, bo te torby szeleściły, więc nie chciałyśmy, żeby on usłyszał, że my wkładamy to do tych toreb, do tych, wiecie, aluminiowych. Więc udawałyśmy jakieś takie głośne rozmowy, że Boże, to na mnie nie pasuje, to, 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 to. Czy to, to jak ty w tym wyglądasz, to wyglądasz grubo, tego nie bierz, coś tam, coś tam. Żeby tylko zagłuszyć, wiecie, te aluminiowe torby. Teraz próbujemy tej pizzy z Hot Flaming Cheetos z kurczakiem, ups, yy, i z serem. No. Mm, to jest mega dobra. I normalnie, na przykład nawet jak jakiś dziad podejrzewał nas o to, to my wychodziły, wychodziłyśmy jakby nigdy nic przez siebie i tak dalej i torby nie pikały. Torby nigdy nie pikały. Ani razu mi się nie zdarzyło, żeby jaka torba zapikała z rzeczami w środku, jak była dobrze owinięta. Ja dla pewności zawsze owijałam pi-, piętnaście razy. I wiecie, ja w tym momencie, w sensie to było złe i jakby do nikogo tego nie namawiam, ale ja wtedy byłam po prostu living my best life, bo nie myślałam o konsekwencjach. W ogóle już nie wydawałam ani na ubrania, ani na e, kosmetyki pieniędzy. Wcale. Naprawdę wcale, chyba że chciałam takiego, wiecie, coś, co by nie było dostępne w sklepach czy coś. Jezu, ten... Te pokruszone Cheetosy serowe są dojebane. Kiedyś byłam w Pizza Boys i pamiętam, że mi nie smakowało coś bardzo mocno i się zraziłam. To było już, ale to już było dawno, to było jakieś trzy lata temu. A teraz jest mega, mega dobra. Słuchajcie, później doszło do takiego momentu, że musiałyśmy na przykład, e, je, bo już widziałyśmy po prostu, że ktoś podejrzewa e, nas o coś, wiecie, ci mm, ekspedientki czy coś e, w sklepach w Bydgoszczy, bo naprawdę chodziłyśmy bardzo często. <clears throat> Już po prostu było widać, nigdy, na, nigdy nas, e, przynajmniej mnie, nikt nie złapał zła-, za rękę na pewno, ale <clears throat> po prostu wiecie, widziało, widziało się w ich oczach, że suspicious. Więc zaczęłyśmy jeździć na wypady po zakupki, tak to nazywałyśmy, po zakupki jeździłyśmy do na przykład Torunia, gdzie nas nie znali.
Sorry, była a little przerwa. E, nie pamiętam, na czym skończyłam. <clears throat> I słuchajcie, z drogerii, nie powiem jakiej, <laughs> ale to nie była Sephora, bo słuchajcie, w Sephorze w ogóle nie polecam, nie polecam nikomu, tym bardziej. E, jeśli to robicie, e, to tego nie róbcie w Sephorze, bo w Sephorze jest bardzo łatwo wpaść. Tam po prostu mają oczy na... E, z, oczy z tyłu głowy mają. Widziałam nawet ostatnio w Sephorze e, dziada, ochroniarza, który był po prostu jak tajniak, wielki i tak dalej i nie był, wiecie, oznakowany jako ochroniarz i udawał, że chodzi, wiecie, między, między półkami i e, kupuje. E, I wiem, że ogólnie są bardzo duże konsekwencje z tego, jak się coś capnie w Sephorze. Wynosiłam po parę tysięcy złotych, na przykład z drogerii, tych takich, wiecie, jakby tańszych. Dlatego, że, proszę Państwa, chciałabym wam was poinformować, że e, wszystkie, w, wszystkie bramki w drogeriach typu Hebe i w drogeriach typu Rossmann są fejkowe. E, zaraz wam powiem, czemu są fejkowe. Słuchajcie, zastanawialiście się kiedyś, czemu mm, ochroniarze w Hebe i na przykład w Rossmannie siedzą, wiecie, na kamerach przy wejściu? Dlatego właśnie, że są bramki fejkowe i one są, wiecie, jako straszak z- zainstalowane, żeby właśnie po prostu ludzi, takich jak ja, od, wiecie, no, odstraszyć, żeby się przestraszyli e, kradzieży, ale to nie, nie mają prawa te bramki pikać, bo te bramki są na chip i na, ewentualnie na taką jakby plastikową doczepianą, e, taki kod kreskowy doczepiany, e, też można pikać, ale to bardzo łatwo odkleić po prostu i tyle. Pamiętam, jak przychodziłyśmy bardzo późno, kiedy ochroniarza już nie było, nie było przed zamknięciem i pakowałyśmy po prostu do toreb, co popadnie, nawet wibratory. Były w tym. A byliśmy małe, miałyśmy wtedy po piętnaście szesnaście lat. I naprawdę my te rzeczy oddawałyśmy. <clears throat> Znaczy ona chyba nie, ona tam sprzedawała czy coś, ale ja te rzeczy naprawdę oddawałam, <laughs> robiłam po prostu zamówienia do moich znajomych i tak dalej. Bo byłam tak spragniona, nie wiem, nie wiem czego ja byłam spragniona, po prostu wrażeń. Chyba, że mnie do pierdla wsadzili, byłam spragniona wtedy naprawdę. To cały moje jakby okres dojrzewania był mega burzliwy i o. Eee, a później, słuchajcie, przychodził też czas, żeby odkleić te mm, klipsy. To dopiero była misja. Bo nie można było tego zrobić w domu. Ktoś, na, ktoś mi kiedyś powiedział, że te klipsy mają <clears throat> chipy jakieś takie, yy, że można kogoś namierzyć. W tych droższych sklepach, jak ktoś coś ukradnie, także byłyśmy po prostu obsrane, więc siedziałyśmy zazwyczaj pod jakimiś, nie wiem, w jakiś, na jakichś takich podwórkach patologicznych, wiecie, w kamienicach i tak dalej, siedziałyśmy i odczepiałyśmy te chipy. Nie powiem wam jak, żebyście przypadkiem nie brali ze mnie przykładu i tego nie robili. Byłyśmy ekspertkami.
Czego się nie chwalę. To było bardzo złe. Kiedyś chodziła za nami właśnie w tej drogerii taka baba i cały czas nas śledziła, po prostu zabierałyśmy takie duże torby i po prostu wszystko tak... Chodziła za nami taka baba, która wyglądała, była po prostu wielkim babochłopem i my się takiej przestraszyłyśmy, że więcej tam, że więcej tam już yy, nie wyszłyśmy, bo naprawdę była so scary i wydaje mi się, że ona wiedziała, o, ona wiedziała o co by. Patrzyła się na nas i chodziła z telefonem, więc szybko stamtąd uciekłyśmy. A słuchajcie, w ogóle powiedziałam, że nie pikały nigdy bramki. Zapomniałam. Kiedyś mi zapikały bramki. Było to, nie pamiętam kiedy to było. W jakim to było sklepie czy coś. A nie, nie, pamiętam, pamiętam. To było właśnie w takim momencie, kiedy się nie spodziewałam, myślałam, że to będzie, wiecie, takie same łowy jak zawsze, nic się nie stanie, wszystko będzie G. I nagle zaczęło piszczeć, ale nie zaczęło piszczeć tak trochę, tylko zaczęło nakurwiać na cał-, w całej epy po prostu, z całej epy zaczęło nakurwiać. I pamiętam, że wtedy tak się przestraszyłam. Spojrzałam się w lewo, w prawo, do tyłu i wiecie, jakby udawałam, że jestem w szoku, że nie wiem, o co chodzi. Po prostu, że jestem in shock, że to na pewno nie... Wiecie, jak ludzie przechodzą przez bramki do J J, to jakby o co chodzi, że w dupie jest, nie? I na szczęście nie było ze mną żadnego ochroniarza ani nic, więc poszłam tak, po prostu zaczęłam tak mega szybko iść. Schowałam się do kibla i tak się przestraszyłam, słuchajcie, że nie wychodziłam stamtąd przez pół godziny. Byłam tak obsrana. Mm, dobra, let's dig in. Spróbujmy tego pancake'a z, z czym? Z tymi preclami, karmelem i orzeszkami. Powiem wam tak, nikt nigdy, a podkreślam, że chodziłam do prywatnej szkoły, jak mówię, gdzie byli, wiecie, jakby miałam znajomych, którzy nie byli biedni. Ym. Mm, bardzo dobra. Są mega takie <clears throat> pulchniutkie, maślane i serio bardzo dobra. Nikt nigdy z moich znajomych nie powiedział mi, jakby nikt nigdy tego bardzo nie pochwalił, ale nikt też nigdy mnie tak, wiecie, za to nie zbeształ i tak dalej, bo jak ktoś mi mówił, żebym tego nie robiła, to mówił mi tylko i wyłącznie to, że kiedyś mnie może złapią i będę miała, wiecie, przypał. Ale nikt nigdy nie powiedział mi, że to jest złe i tak dalej, bo nie wiem, wydaje mi się, że jakby te koncerny i tak dalej okradają nas z cenami i tak dalej, i tak dalej, że jakby póki nie okradają jakby fizycznie osoby, a nie pracownicy nie mieli z tego tytułu żadnych problemów, to naprawdę zdziwilibyście się, ilu to osobom jakby nie przeszkadza. Uważam, że w ogóle kradzież, na przykład, nie wiem, okradzenie kogoś, kogo, jakby jakiejś osoby, jakiegoś małego biznesu czy tak dalej, to jest no coś okropnego. Ale ogólnie i tak to jest mega złe i Nie róbcie tego, bo za tym idą bardzo duże konsekwencje i tak dalej. Dobra, spróbujmy tego <clears throat> tutaj pancake'a. Ja miałam to szczęście, że nigdy mnie nikt za rękę nie złapał i tak dalej, dlatego mówię o tym teraz, bo nawet gdyby mnie złapali, to bym o tym powiedziała, dlatego że wiecie, no chcę jednak ym, wam, wiecie, opowiedzieć, bo lubię opowiadać, jakby opowiadać o moim życiu, mojej historii i tak dalej, bo naprawdę byłam pojebanym dzieckiem, jak wszyscy już wiemy. Mimo tego, że coś mi się nie stało przez to, że nikt, wiecie, mi nie zrobił krzywdy, na przykład jakiś ochroniarz czy dalej, to tylko i wyłącznie moje szczęście, bo to, że mi się nic nie stało, to nie znaczy, że wam się nic nie może stać, a tak dalej, albo możecie mieć jakieś problemy w szkole z rodzicami, cokolwiek. Nie jest to tego warte na pewno. Yy, I powiem wam, że kiedy przestałam to robić, to zaczęłam spać spokojniej na pewno. Chociaż w niektórych momentach bardzo mi brakowało tej adrenaliny i wiecie, tego całego <clears throat> takiego, nie wiem, takiego biegu, ekscytacji i tak dalej. No dobra. Także proszę mnie za to nie besztać, to co wam dzisiaj opowiedziałam, bo jakby wymagało to dużej odwagi trochę, bo się trochę boję tego tutaj to wstawiać mm, i o tym opowiadać. Ale wiecie, chciałam, e, chciałam jednak się z wami tym podzielić i trochę, nie wiem, się z tego pośmiać i pocieszyć się, że nie, nie robię już tego. Um, I powiedzieć też, że nie jest to tego warte. Także ja mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, ustawiajcie sobie, e, ustawiajcie sobie powiadomienia, żeby być na bieżąco. Ja już niestety nie mogę tego zjeść, już naprawdę jestem pełna. E, było bardzo dobre, także ja. Wpadajcie jeszcze raz na mojego Instagrama. E, mówcie, co o tym myślicie. Jeszcze raz proszę mnie nie besztać za to. Ja. To by było na tyle. Bye!